Antoni i Mikołaj sport mają we krwi.
W ubiegłym roku zająłem trzecie miejsce na Wielkopolskich Igrzyskach Licealiady, na Licealiadzie i w sztafecie był to brązowy medal.
Zająłem y, trzecie miejsce w sztafecie cztery razy sto metrów na Mistrzostwa Wielkopolski Licealiadzie.
Podobnymi sukcesami może pochwalić się aż siedemdziesięcioro uczniów ze szkół na terenie powiatu tureckiego. W klasyfikacji Igrzysk Młodzieży Szkolnej pierwsze miejsce w województwie zajął zespół szkół w Przykonie.
To ogromny sukces, bowiem w tej rywalizacji udział brało ponad czterysta szkół Wielkopolski. Cieszę się, że możemy wspomagać, że dzieci chcą i młodzież chcą aktywnie uczestniczyć w sportowej rywalizacji, że to dobrze o nich świadczy, odrywają się od pokus dnia codziennego, chociażby od smartfonów, godnie reprezentując swoją szkołę.
Szkołę i powiat wzorowo reprezentują także uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Turku.
Zajęliśmy we współzawodnictwie sportowym w Wielkopolsce drugie miejsce. Złożyły się na to starty w różnych konkurencjach, jeżeli chodzi o le- lekką atletykę i dyscyplinach, które w sumie dały nam tyle punktów, że mogliśmy zająć to zaszczytne drugie miejsce.
W sumie w rywalizacji wojewódzkiej reprezentanci powiatu tureckiego zdobyli dziewiętnaście medali złotych, dwadzieścia siedem srebrnych i dwadzieścia cztery brązowe, co dało powiatowi trzecie miejsce w Wielkopolsce. Zawodnikom podziękowano podczas uroczystej gali, jaka odbyła się w turkowskim liceum.
Widzimy większą liczbę uczestników startujących, większą liczbę szkół, które też uczestniczą w tych zawodach organizowanych przeze mnie jako koordynatora powiatowego oraz starostwo powiatowe w Turku. Bardzo to cieszy, zachęcamy młodzież. Alternatywa to sport, ruch i zdrowie.
Do szlifowania kolejnych sportowych diamentów niezbędna jest jednak infrastruktura sportowa. W ostatnich latach powiatowi w tym zakresie udało się zrealizować kilka długo oczekiwanych inwestycji.
Przecież mamy salę, nowoczesną salę gimnastyczną przy pierwszym L O, oddaną w tamtym roku. Mamy piękną bieżnię tartanową, lekkoatletyczną tu przy szkole pierwszym L O. W końcu mamy także stadion z prawdziwego zdarzenia lekkoatletyczny przy Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach.
Realizacja tych inwestycji kosztowała blisko dwadzieścia milionów złotych.